Witam wszystkich bardzo serdecznie. Fitness Anytime and Anywhere by Marzena. Dzisiaj mam trening bardzo przyjemny. Ćwiczenia rozciągające, rozluźniające i otwierające nasze biodra. Będziemy się skupiali głównie na nogach przedniej i części przedniej i tylnej stronie. Zapewniam Was, że będziecie się po nich czuli wspaniale. Jeżeli zaglądnęliście na mój kanał po raz pierwszy, subskrybujcie. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo zaczynamy. Pozycja stojąca, głęboki wdech i wydech. Swobodnie opuść ramiona w dół. Jeszcze parę razy wdech i wydech. Pogłębiamy oddech. Chodzi nam o to, żeby troszeczkę te mięśnie rozgrzać, przygotować do tych ćwiczeń rozciągających. Ważne jest, żeby temperatura w Waszym pokoju lub miejscu, gdzie wykonujecie te ćwiczenia, była dość ciepła. Przysiad. Jest to przysiad baletowy, plie. Stopy są rozszerzone o wiele bardziej niż nasze ramiona, palce na zewnątrz. I każdy kolejny przysiad chcemy nieco pogłębić, słuchając oczywiście siebie i tego, jak nisko nasze ciało chce iść. Teraz przysiad z takim skłonem do boku. Jeszcze parę razy. Przy tych skłonach możecie sobie ręce oprzeć nad kolanem. Mięśnie brzucha powinny być zaangażowane. Oddech będzie tak szybki lub tak wolny, jak nasze ruchy. Więc przy tej rozgrzewce oczywiście będzie to oddech nieco szybszy i krótszy, ale ostatecznie przejdziemy do bardzo spokojnych oddechów. Jeszcze raz głęboki wdech. Rozciągamy całe nasze ciało, cały nasz kręgosłup i skłon do przodu. Oprzyjcie opuszki palców lub dłonie na macie. Kolana mogą być lekko ugięte. Teraz pokażę Wam trzy wersje tego ćwiczenia, od łatwej do nieco trudniejszej. Krzyżując dłonie nad głową lub za plecami, dodatkowo pogłębimy ten skłon.
Na pewno czujecie tylną część nóg, jak te mięśnie rozciągają się i właśnie o to chodzi. Unieście wasze tułowie do połowy. Możemy ręce wyprostować lub oprzeć nad kolanami. Następnie jedna ręka będzie na macie. Prawa ręka do maty, lewa otwiera się do boku. Tworzą linię prostą. To jest pierwszy stopień. Drugi stopień, ta sama ręka będzie oparta na przeciwległej stopie lub stopień trzeci. Obniżymy również łokieć, nasze przedramię do podłogi, do maty i zmiana strony. Stopień pierwszy. Wy wybieracie, która wersja jest dla Was odpowiednia. Stopień drugi i stopień trzeci. Przytrzymujemy właśnie tą pozycję parę sekund i rolujemy kręgosłup do góry, nogi ugięte. Wykrok do przodu, czyli pozycja lunge. Prawa noga ugięta, lewa wyprostowana. Pogłębcie ten lunge, pogłębijcie w dół i do góry, unosząc ręce. Jeszcze parę razy. Jest to wspaniałe ćwiczenie, które rozciąga zginacze bioder, czyli mięśnie, które pracują wielokrotnie w ciągu dnia, przy każdym kroku. Jeśli dużo siedzimy w ciągu dnia, to ten mięsień pozostaje napięty. Chyba należy mu się taki mały stretching pod koniec dnia. Ja myślę, że tak. Powracamy do lunge i teraz opieramy dłonie na macie, niski lunge, dziewięćdziesiąt stopni ugięte pod kolanem i opuszczamy bardzo swobodnie lewe kolano do maty. Właśnie w tym momencie czujemy ten, ten mięsień, jak on się rozciąga. Możecie dłonie przytrzymać na kolanie, na macie lub unieść wysoko do góry, unosząc klatkę piersiową, kierując nasz oddech właśnie tam. I powrót. Pozycja plank, czyli deska. I teraz naciskając na dłonie pozycja psa patrzącego w dół. Powróć do deski i możesz powracać do psa patrzącego w tył, zamieniając go z deską lub troszkę trudniejsze ćwiczenie, gdzie sięgamy do przeciwległej kostki.
Tempo tego ćwiczenia również będzie zależało od Was. Może sprawia Wam przyjemność przytrzymywanie każdej pozycji przez pięć sekund, a może chcecie wykonywać to ćwiczenie szybciej. Ta wersja z sięganiem do kostki jest oczywiście nieco trudniejsza. Bardzo Was proszę, żebyście siebie słuchali. Powrót do pozycji stojącej, ręce w górę, rozciągając cały kręgosłup, słuchając swojego ciała, napinając mięśnie brzucha, żeby kontrolować, jak daleko to rozciągnięcie nas zaprowadzi. Oczywiście musimy teraz zmienić nogę, czyli wykrok do przodu, lewa noga ugięta w kolanie, kolano nad kostką. Otwieramy ręce do boku, linia prosta, wdech, wysoki lunge, wydech, niski lunge. I również powracamy z tej pozycji niskiej i wysokiej, starając się nie uginać tylnej nogi w kolanie. Jeżeli te mięśnie są bardzo napięte, to oczywiście będziecie zmuszeni ugiąć kolano, ale starajcie się kontrolować to. I dłonie do maty, znowu niski lunge, przytrzymujmy tą pozycję dosłownie kilka sekund, zanim opuścimy kolano, tym razem prawe do maty. I teraz również znamy już tę wersję, możemy unieść ręce do góry lub podeprzeć się na kolanie, na macie. Otwieramy biodra, kierujemy swój oddech właśnie w tą część ciała. I bardzo swobodny wydech, dłonie do maty. Znowu pies patrzący w tył. Wciskamy pięty do maty i deska. Unieś lewą nogę do tyłu i deska. Pies. Unieś prawą nogę i deska. Tak jak poprzednio, tempo zmiany tych pozycji zależy tylko i wyłącznie od Was. Jest to pies patrzący w tył, w dół. Unosimy nogę i deska. I jeszcze parę razy. Cały czas wyciskamy masę ciała ku naszym piętom, żeby rozciągnąć właśnie te partie mięśni. Dla osób, które na przykład noszą wysokie obcasy, te mięśnie dosłownie błagają o troszeczkę stretchingu.
Pamiętajmy, że napięte mięśnie mogą powodować bóle kręgosłupa. Wracamy do pozycji deski i pomalutku wracamy. Możemy krok za krokiem, a możemy sobie taki mały wyskok wykonać. Unieś ręce do góry, rozciągnij całe ciało jeszcze raz i swobodny wydech. W tym momencie nasze ćwiczenia przeniosą się nieco bliżej do maty. Usiądźmy sobie w pozycji motyla, stopy skierowane ku sobie. Otwieramy kolana i możemy delikatnie docisnąć je do maty, oczywiście nie zmuszając się do niczego. Tutaj grawitacja będzie decydowała, jak bardzo ten skłon będzie głęboki. Dłonie opieramy przed sobą, możemy również położyć je na bloku do jogi, jeżeli nam towarzyszy. Plecy mogą być zaokrąglone. Oddech bardzo spokojny. Wdech i wydech. Poczujcie, jak dolna część kręgosłupa rozciąga się, te mięśnie się relaksują. Cały dzień, godzinami dźwigają naszą masę ciała. Czy warto poświęcić dziesięć piętnaście minut? Ja myślę, że tak. Spokojny powrót. I teraz dosłownie tą samą pozycję przeniesiemy na plecy. Czyli bardzo pomału połóżcie się na plecach, ułóżcie stopy w tym samym ustawieniu, czyli pięty do siebie, palce ku sobie, kolana otwieramy, głowa spokojnie, swobodnie odpoczywa na macie. Ręce możecie pozostawić sobie na wewnętrznych stronach ud, żeby dodatkowo te kolana otworzyć lub rozciągnąć nad głową. Zamknijcie oczy i pozwólcie waszej wyobraźni przenieść was w jakieś piękne miejsce. Każdy z nas ma takie miejscówki. Wdech i wydech.
I bardzo spokojnie unieś kolana do klatki piersiowej i dociśnij kolana właśnie do klatki piersiowej lub wyprostuj nogi w górę. To jest ćwiczenie, które będzie y, bardzo różnie wyglądało dla każdego z nas. Jeżeli możemy wyprostować nogi bardzo wysoko i wręcz docisnąć palce do podłogi, która jest nad głową, to świetnie. Jeżeli nie, słuchajcie swojego ciała. Kość ogonowa dosłownie parę centymetrów nad matą, to już będzie świetny, świetne rozciągnięcie bioder, pośladków, kręgosłupa. I teraz pozycja szczęśliwego dziecka. Łapiemy nasz duży palec u nogi, otwieramy nasze biodra, otwieramy nasze kolana na zewnątrz. Głowa na ziemi, na macie, swobodnie odpoczywa. A następnie będziemy sobie te nogi dodatkowo jeszcze otwierali, tak jakbyście chcieli znowu utworzyć dziewięćdziesięciostopniowy kąt ugięcia w kolanie. Oczywiście w zależności od tego, jak te mięśnie są napięte lub nie, to będzie to odczuwalne troszeczkę inaczej. Kolana do klatki piersiowej i pomalutku wstajemy z tej pozycji. Teraz będzie pozycja deski i uginamy prawą nogę w kolanie, kładziemy kolano na macie, a biodra naciskamy właśnie na to prawe biodro, tam kierujemy naszą masę ciała. Teraz albo będziemy opierać się na dłoniach, albo na przedramionach. To też zależy od tego, jak te nasze mięśnie są rozciągnięte. Za chwilę to samo ćwiczenie pokażę Wam z drugiej strony, będziecie lepiej wszystko widzieli. Tutaj nie ukrywam, kamera się troszkę mi wyślizgnęła. Ja uginam nogę lewą w kolanie w tym momencie i unoszę klatkę piersiową w górę. To jest pozycja syreny z jogi. Jest to zaawansowana pozycja. Wiem, że nie widać tutaj wiele, ale obiecuję, że za chwilę na drugą stronę będzie to widoczne. I do tej pozycji chcę, żebyście tylko i wyłącznie przechodzili, kiedy no oczywiście nasze mięśnie nam na to pozwolą. To jest już nieco trudniejsza wersja. Lewa noga, uginamy kolano, wciskamy masę ciała w lewe biodro. I również jesteśmy w podparciu na dłoniach lub na przedramionach. Możemy głowę sobie tutaj na chwilę opuścić w dół. Przecież chodzi nam o relaks.
Świetne ćwiczenie, które rozciąga zewnętrzne części naszych nóg, ale przede wszystkim znowu zginacze bioder. Tutaj znowu noga jest ugięta w kolanie. To jest wersja nie dla wszystkich. Czasami, kiedy już zobaczycie pewne pozycje, będziecie wiedzieli, nie, to nie jest dla mnie, nie dzisiaj. I to jest jak najbardziej w porządku. Nie oczekujcie, że każdy trening jest dla każdego, bo to jest nieprawda. Ale też nieprawdą jest, że o, ten trening jest, joga jest nie dla mnie, bo ja nie mogę robić tego, tego i tamtego. Zawsze coś będziemy w stanie wykonać. Nasz trening dobiega końca. Mam nadzieję, że już czujecie się o wiele, o wiele lepiej. Gratuluję Wam tego, że poświęcacie kilka minut każdego dnia dla siebie. Jest to istotne. Nasze życie może być chaotyczne, szalone czasami, ale godzina treningu to tylko cztery procent całego naszego dnia. Zachęcam Was do tego, żebyście znajdowali właśnie moment na ćwiczenia, na codzienną gimnastykę. Dbajcie o siebie, żebyście mogli dbać o innych. Wysyłam Wam bardzo dużo pozytywnej energii i jeszcze parę ujęć z tej cudownej plaży Fort Myers, Floryda. Zachęcam Was do ćwiczeń na świeżym powietrzu. Sprawią Wam one ogromną przyjemność. Gwarantuję.